Cześć, witaj w podcaście Angielski z Anią. To podcast dla zapracowanych rodziców, którzy chcą uczyć się angielskiego i chcą w tym wspierać swoje dzieci. Ja nazywam się Ania Szczypka, jestem mamą trójki dzieci, które otaczam angielskim każdego dnia. Jestem także autorką książek dla dzieci Angielski z Mają oraz nauczycielką angielskiego. Dziś tak dosyć spontanicznie przychodzę do Ciebie ze słownictwem związanym z, ze świętami Bożego Narodzenia, czyli Christmas. Czy wiesz, jak powiedzieć, ozdobić, udekorować choinkę? Decorate a Christmas tree. Decorate a Christmas tree. Czy wiesz, jak powiedzieć żywa i sztuczna choinka? Żywa choinka to a real Christmas tree. A real Christmas tree. Natomiast sztuczna to an artificial Christmas tree. An artificial Christmas tree. Ciekawa jestem, czy wiesz, jak powiedzieć świąteczne ozdoby. Christmas ornaments. Christmas ornaments. Czy znasz słówko, którym określamy takie srebrne, czasami złote łańcuchy, które wieszamy na choince? To tinsel. Tinsel. I tu taka mała ciekawostka, jeśli chcesz poznać historię, dlaczego wieszamy ten tinsel na choince, koniecznie przeczytaj książeczkę pod tytułem The Christmas Cobwebs. Jak powiedzieć bombki po angielsku? Baubles. Baubles. A światełka to lights. Lights. Potrzebujemy teraz czasownika, którym powiesimy te wszystkie rzeczy na choince. Powiesić to hang. Hang. Hang the tinsel. Hang the lights. Hang the baubles. Czasownik wieszać, kiedy wieszamy rzeczy, jest czasownikiem nieregularnym i trzy jego formy to hang, hung, hung. Ostatnim słówkiem, które mam dla Ciebie, to stojak na choinkę. A tree stand. A tree stand. Teraz kolej na Ciebie. Czy pamiętasz, jak powiedzieć bombki po angielsku?
Baubles. Czy powiedzieć jak... Czy pamiętasz, jak jest choinka po angielsku? A Christmas tree. A żywa choinka? A real Christmas tree. Pamiętasz, jak powiedzieć srebrny bądź też złoty łańcuch, który wieszamy na choinkę? Tinsel. A stojak na choinkę to a tree stand. Bravo! Well done! Przygotowuję teraz dla Ciebie kurs, w którym powtórzysz lub nauczysz się setek praktycznych słów, zwrotów i pełnych zdań w temacie ubrania clothes. Premiera tego kursu to styczeń dwa tysiące dwudziesty czwarty. A tymczasem do usłyszenia. Merry Christmas!